Witam serdecznie, Dariusz Biernacki, prezes Rodzinnego Klubu Sportowego Family Active. R K S Family Active powstało dwa lata temu. Działamy na terenie miasta Kobyłka. Dzięki wsparciu władz, która, które są bardzo przychylne sekcjom sportowym na terenie miasta, mogliśmy tutaj zaistnieć. Organizujemy rajdy rowerowe, jak również Mistrzostwa Kobyłki w jeździe indywidualnej na czas. W tamtym roku były to pierwsze mistrzostwa, które odbyły się przy szkole podstawowej numer trzy. W tym roku będzie to już impreza na większą skalę. Drugie Mistrzostwa Kobyłki w jeździe indywidualnej na czas, które odbędą się w centrum miasta. Epicentrum będzie znajdowało się przy Miejskim Ośrodku Kultury i wyścig będzie poprowadzony głównymi ulicami miasta. Więc będzie to impreza bardzo widowiskowa. Kolarze będą startowali co minutę. Nasza grupa się rozrasta. W tym momencie mamy trzydzieści osób, które startują w zawodach, maratonach rowerowych na terenie całego kraju i dziesięć osób są to osoby towarzyszą-, towarzyszące, które biorą udział w naszych rajdach.
Ze swej strony mogę powiedzieć, że bardzo się cieszę z tego, że i taka sekcja działa w Kobyłce, choć niespełna dwa lata na terenie naszego miasta to już znaczące sukcesy. Działalność Family Active myślę, że wpisuje się znakomicie w to piękne zdanie, o którym mówi się wychowywać młodzież poprzez sport. To staramy się robić w Kobyłce. No i działalność tej sekcji jest tutaj znakomitym, znakomitym przykładem. Ogromne zaangażowanie pana prezesa, zarządu tego rodzinnego klubu sportowego, ale także całego zespołu. Ja myślę, że można mówić o czymś takim, że dobry klimat się stworzył przy okazji powstania tej grupy, no, która ma nie tylko sukcesy, ale można powiedzieć również ciekawą propozycję spędzenia wolnego czasu właśnie dla całych rodzin. Także z przyjemnością również pewne wsparcie ze strony miasta, jeżeli chodzi o dotacje, udzielamy, bo ja myślę, że to są właśnie dotacje najbardziej właściwie wykorzystywane.
Chcemy rozwijać nasz team, chcemy pozyskiwać nowych, młodych zawodników. Moim marzeniem jako prezesa jest wychowanie w przyszłości jakiegoś olimpijczyka. Do tego będę dążył.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był pan Robert Roguski, burmistrz Kobyłki, oraz pan Darek Biernacki, prezes Stowarzyszenia R K S Family Active. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.